To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Jak szybko pozbywać się kataru? Z Ksylożelem. Gdy niektóre leki spływają, Ksylożel nie wycieka i odtyka nos.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, mój kręgosłup. Muszę wziąć jakąś tabletkę na ból.
Znowu? Przecież już brałeś.
Ale działała za słabo i za krótko.
Weź Opokan Max z podwójną dawką substancji. Opokan Max to silny lek na bóle kostno-stawowe, mięśniowe i reumatyczne.
I działa aż do dwudziestu czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak kręgosłup?
Znakomicie, bo wziąłem Opokan Max.
Opokan Max. Bez bólu przez całą dobę.
Biedronki niskie ceny. Na przykład do piątku w specjalnej ofercie na Dzień Wszystkich Świętych wszystkie znicze cztery plus cztery gratis. Tak, przy zakupie ośmiu dowolnych zniczy, cztery najtańsze z nich otrzymasz gratis. Do tego wkład parafinowy do znicza Lumia sto sześćdziesiąt gramów, tylko złoty sześćdziesiąt pięć za każdą z dwudziestu sztuk przy zakupie dwudziestu. A wszystkie chryzantemy doniczkowe dwie plus jedna gratis. Codziennie Biedronka.
Hmm, zjadłabym coś.
Karty mówią, nakarm zodiakalne zwierzę.
Jedz to, co budzi szacunek dzielnicy.
Nic nie.
Wolę prościej. Nowe, zdrowsze Danio. Źródło białka, wapnia, witaminy D. Serek Danio. Prosta metoda na głoda.
Melatonina, lekam dobry, ten dobry dzień właśnie zaczął się.
Melatonina Lekam pozwala szybko zasnąć i dobrze spać. Melatonina nie uzależnia. Dzięki melatoninie Lekam możesz rano dobrze funkcjonować i być gotowa na wszystko. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melatonina Lekam. Ta ze słoneczkiem.
Dzień, dzień, dzień dobry. Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Widzisz, Paola? Niełatwo być fast foodem. Zdobywaj naklejki, podbieraj biedroniaki i książki. Baw się i stwórz z nami swój świat Biedronki.
Brzuchy. Kiedy jedzenie powoduje ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. Nospa Max. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Chcemy, żebyś w nowy sezon weszła stylowo. Sprawdź nową kolekcję w Deichmann. Buty jesienne już od sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pokochamy buty. Deichmann.
Dołącz do nas na lego kropka com ukośnik gamers. Twoja gra, twoje zestawy.
Gdy poszukiwania idealnej pielęgnacji włosów nie mają końca, to wiesz, że
czas na Hebe.
Gdzie znajdziesz sprawdzone i wiralowe kosmetyki. Teraz produkty do pielęgnacji włosów w super cenach. Hebe.
Atak intensywnego bólu.
Biorę Cholinex Intense. Dwa składniki aktywne, żeby zadziałać szybko, przeciwbólowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej Ikea, a co na wyjątkowe okazje?
Wyjątkowi goście. Życie stać na wiele, ale ciebie też. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Lumiose City zaprasza cię do udziału w nowych, dynamicznych bitwach w roli trenera Pokemonów. Gdy zapada noc, najlepsi trenerzy wkraczają do akcji. Czy jesteś gotów stawić czoła wyzwaniu i rozwiązać tajemnicze sprawy mające miejsce w Lumiose City? Gra Pokémon Legends Z A będzie dostępna od szesnastego października na Nintendo Switch i Nintendo Switch dwa.
Mówi się nam, że nietrzymanie moczu to słabość. Wstyd. Serio? Czas zmienić podejście do nietrzymania moczu. Tena. Wypróbuj nową stylową bieliznę chłonną Tena Silhouette. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jesteś dla nas naprawdę wyjątkowa. Zupełnie jak Monte, które zachwyca unikalnym połączeniem mlecznego kremu, czekolady i orzechów laskowych. Monte, zawsze z tobą.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.